Mam już dość, nie mów mi nic. Pozwól żyć, pozwól mi być, nadszedł czas.
Ja właśnie jestem w trakcie pracy nad nową płytą. Prace już trwają ponad rok, powiedziałabym półtora roku. Chcemy razem z moim producentem Stone'em, aby ta płyta była bardzo dopracowana. Planujemy wydanie płyty tej najnowszej pod koniec tego roku. Myślę, że singiel będzie już w październiku. Pracowałam nad tekstami głównie i naprawdę włożyłam całe swoje serce w to, aby były po prostu, aby pochodziły z wnętrza mojej duszy i żeby były szczere, żeby coś przekazywały. Wiążę bardzo duże nadzieje z tą płytą, bo wiem, że po prostu ona jest bardzo, bardzo szczera i autentyczna. Te utwory nie pochodzą, nie wiem, z publishingu, nie pochodzą od jakichś obcych osób, nikt mi tego nie narzucił, tylko po prostu ja, mój producent, jeszcze inne osoby razem tworzymy coś. Będą utwory popowe, które nawiązują do najnowszych trendów, które są właśnie teraz w muzyce popowej. Szczere, natomiast nie będą to powielane jakieś schematy. Melodie też będą, myślę, zaskakujące. No i produkcja, która razem ubierze to wszystko właśnie w taką całość. Nie będzie płyta dla każdego. To będzie płyta dla ludzi, którzy cenią sobie twórczość i szczerość.
Mam już dość, nie mów mi nic. Bardzo dziękuję!